Trochę dałem się nabrać, bo przyszedłem zobaczyć yy, rzeźbę, znaczy część rzeźby, którą, yy, którą widziałem, że w gazecie. Kwestia jest taka, w dwa tysiące dwudziestym roku, jeżeli dobrze pamiętam, Urząd Miasta Malmö postanowił yy, upamiętnić yy, no, najbardziej znaną osobę z tego miasta, czyli Zlatana Ibrahimowicza, słynnego Ibrę. Tutaj postawiono rzeźbę upamiętniającą jego jako sportowca. Jakiś czas potem chyba przeszło do wiadomości publicznej, że został, został współwłaścicielem jednego z klubów w Sztokholmie, czyli klubu rywalizującego z Malmö F F. No i ultrasi, czyli dość fanatyczni kibice, którzy nie, nie bardzo przepadają za klubem w Sztokholmie, ucięli dla niego nos. Dla rzeźby mam na myśli. No i była wielka afera, że znieważenie, że to, że tamto. No taki część, część takiego humoru dziwnego. No i teraz, po kilku latach, w, gazecie, w gazecie ukazała się informacja, że zamiast całej figury to postawił sam ten ucięty nos, no jako, jako rzeźbę taką. I przyszedłem teraz zobaczyć, czy faktycznie to jest, bo to trochę śmieszne było. Ale przyszedłem się wokół tego stadionu i no i nie ma tej rzeźby. Także nie wiem, może dopiero to jest w planach, czy coś w tym rodzaju. Nie doczytałem dokładnie. No w każdym bądź razie sytuacja taka, no, trudno powiedzieć, bo tak jak lubię sport, lubię kibicować różnym drużynom, tak uważam jakieś tam ult, ultra, tak, ultra wyznawstwo wszystkiego to jest po prostu masakra, rzecz biorąc, ale no z tym się, z tym się możemy spotkać w różnych, w różnych, w różnych aspektach naszego życia niestety. Także pamiętajcie, kibicujecie, wspieracie, nie wiem, idee, sporty. Nie bądźcie nigdy ultrasami, bo to nie za bardzo jest... Zostajecie się w sumie wtedy zmanipulowanymi idiotami. Tak wam powiem. Dobra.